Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Zapraszam Cię w tą pierwszą niedzielę Adwentu, abyś zatrzymał się na chwilę nad tym fragmentem, który pokazuje nam, kiedy Maryja idzie do Elżbiety, kiedy chce jej pomóc, chce wejść z dobrym gestem, z pomocną dłonią. Zapraszam Cię, aby ten najbliższy tydzień był dla Ciebie właśnie takim wyjściem ku drugiemu człowiekowi, abyś zrobił coś dobrego dla swoich najbliższych, wśród których żyjesz i mieszkasz, abyś uwrażliwił się na tych, którzy są wokoło Ciebie i na tych, którzy może tej pomocy potrzebują. Daj im swoje serce, daj im swój czas, a zobaczysz, że to dobro wróci do Ciebie. Zachęcam Cię i zapraszam do tego.
Dzień dobry, zbliżają się święta. Mamy my, nauczyciele, taką ofertę dla Was do przedstawienia na czas Adwentu. Myśl takiej zasady greckiej kalos kagatos, piękni i mądrzy, to ja zadbam o Wasze piękno fizyczne. Inni nauczyciele będą Wam mówić o to, że jak zadbać o Wasze piękno umysłowe. Ja natomiast o Wasze piękno cielesne, które powinno iść zawsze w parze z tym umysłem. Dlatego dzisiaj chciałbym na czas pierwszego tygodnia Adwentu przedstawić albo zaproponować Wam taki, może nawet nie zestaw ćwiczeń, ale to, żebyście się ruszali. Jest taka zasada 3 razy 30 razy 130. 3 razy w tygodniu ruch po 30 minut i żeby w trakcie tego ruchu tętno wasze wskoczyło na poziom 120-130 uderzeń na minutę. Dobrze? To może być różny wysiłek, to może być marsz, chociaż przy marszu może być problem z tym tętnem, ale jazda na rowerze, na rolkach, Bieg, marszobieg, także takie zadanie dla Was na pierwszy tydzień. 3 razy 30 razy 130. Jeszcze raz przypomnę. 3 razy w tygodniu, 30 minut wysiłku i żeby tętno Wam skoczyło do 130 uderzeń na minutę. To są tylko 3 dni, a między tymi dniami, czyli te dodatkowe 4 dni, chociaż jak Pan Bóg jak tworzył świat, to siódmego dnia odpoczywał, to na 3 pozostałe dni też, ale to już we własnym zakresie, zadbajcie o swoje zdrowie. Pozdrawiam Was serdecznie, wesołych świąt.